Witajcie, witajcie. Tym razem przygotowałam dla Was przepyszne kokosanki. Bez dodatku mąki pszennej. Zapraszam Was do oglądania filmiku. Na początek oddzielamy białka od żółtek. Białka ubijamy na sztywną pianę. Do ubitej piany stopniowo dodajemy 3/4 szklanki cukru. Miksujemy do połączenia się składników. Następnie zmniejszamy obroty i dodajemy żółtka. Następnie wsypujemy pół szklanki mąki kukurydzianej wymieszanej z pół szklanki mąki ziemniaczanej. Miksujemy do połączenia się składników. Ciasto przekładamy do blaszki o wymiarach 24 na 24 cm i pieczemy około 35-40 minut w 175 stopniach. Góra-dół. Do rondla wrzucamy 125 g masła, 4 czubate łyżki śmietany kwaśnej, 10 łyżek cukru oraz 3 łyżki ciemnego kakao. Całość podgrzewamy. Masę podgrzewamy około 10-15 minut, aż wszystko się ładnie rozpuści i połączy.
Pa! Biszkopt kroimy na takie małe kwadraty, około 2-3 cm.
Mama,
Następnie biszkopty zanurzamy w polewie. I w wiórkach kokosowych. Polewa powinna być bardzo ciepła. Przygotowane kokosanki odkładamy na talerz wyłożony papierem do pieczenia.
Baba, patrz się. Baba.